Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie w nowym roku 2020. Dzisiaj nagrywamy dla Was już nowy filmik i ponieważ niedawno były święta, Michalinka chciała Wam pokazać, co dostała od Mikołaja u babci, prawda?
Bo mi jeszcze przysłał film.
Tak, jeszcze przysłał Michalince film ten Mikołaj, ale Michalinka dostała bardzo dużo zestawów Equestria Girls Mini i dzisiaj pokażemy Wam jeden z tych nowych zestawów. Ale już na samym początku chciałam Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia w nowym roku, żeby był lepszy niż ten 2019. I przede wszystkim, kochani, dużo zdrówka, bo to jest najważniejsze, prawda? A więc co zawiera taki zestaw Equestria Girls Mini? Zaraz Wam pokażemy.
Ale tego nie ma.
Kochani, dzisiaj pokażemy Wam zestaw, jak już widzicie tutaj. Nazywa się on, pamiętasz jak, Michasiu?
Sushi truck.
Jest to sushi track, dokładnie. I zawiera on jaką laleczkę?
Sunset Shimmer.
Zawiera on taką laleczkę Sunset Shimmer. Kochani, oprócz tego, że jest ta laleczka, zaraz Wam wszystko dokładnie powiem, jest taki fajny samochód. No właśnie, Michał.
Ma tutaj Sunset Shimmer obiady.
Tak, to jest chyba pokazane, co Sunset Shimmer może serwować, prawda? Co można u Sunset Shimmer zamówić w tym samochodzie do jedzenia sushi.
Aha.
Dokładnie.
Ale oni robili tak malu, malu, że nic nie ma nawet napisane.
Jest coś, tutaj są takie napisy, ale pokaż, ja zobaczę, czy tutaj... Nie, tak sobie tylko napisali takie literki, esy floresy tak zwane. <laughs> Napisali, zobaczcie, jaki fajny jest ten samochód. Z tej strony, zobaczcie, o, może sobie laleczka wejść, o, tutaj sobie może wejść. O, tutaj laleczki sobie mogą, zobaczcie, wejść, a raczej nasza Sunset Shimmer, dokładnie.
Sunset Shimmer.
Ona sobie tutaj, słuchajcie, wchodzi, pak, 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 o, i tutaj będzie serwowała różne dania. Zaraz Wam pokażemy, jakie dania ona może zaserwować. I oczywiście ona jest też kierowcą, bo tutaj są dwa miejsca, o, dla kierowcy i dla pasażera. I
I też mogą tutaj sobie i tu.
tak jest, mogą sobie tutaj, tak, i ona sobie tutaj wchodzi.
Patrzcie, jaki ona ma fajny ten samochód. I to ma tutaj takie, tak, ozdoby takie, słuchajcie, one się kręcą, zobaczcie.
Ma tutaj lampki.
Szkoda, że nie świecą, prawda? No właśnie, szkoda, że nie świecą, ale ma tutaj takie ozdoby. Zobaczcie, tutaj ma nawet narysowane talerzyki z pałeczkami, a więc na pewno nie można się pomylić, że jest to sushi. Jest to sushi truck i zobaczcie, to jest znak Sunset Shimmer, a więc ten samochód należy tylko do niej, prawda, Michasiu? Tylko do niej. I oprócz tego, zobaczcie, co ona ma również z tej strony, ten samochód. Każde koło ma jakąś naklejkę już z rysunkiem dania jakiegoś.
Ma też i ma też taką
Zobaczcie, jaką tu ma fajną wystawkę z daniami pokazanymi.
jakby taka zawieszka jakby do imprezy.
Do imprezy zawieszka? No może taka <laughs> zawieszka z daniami, tak jest, dokładnie.
Z daniami.
I zobaczcie, ona sobie tutaj wchodzi, ma tutaj przygotowaną deskę z nożykiem i tu ma takie specjalne guziczki, na którym można zaserwować dania, prawda, potrawy. I zaraz Wam pokażę, jakie są gotowe potrawy. Spójrzcie sobie. Proszę bardzo.
A Sunset Shimmer
Jest ich 8. O, spójrzcie, jakie fajne.
to się nie rozkłada, bo to jest wykręcone śrubopętami.
Śrubokrętami, śrubkami jest poskręcane. A ja nawet, słuchajcie, nie umiem powiedzieć, co to jest, bo ja się nie znam w ogóle na tych daniach sushi. A ty, Michalinka, znasz się?
A ja wiem.
Michalinka nazwała, że to są ogórki na przykład. Powiedziała, że tu są ogórki.
Ja wiem, co to jest naczytane.
A może na pomarańczowym jest marchewka. Prawda, Amelko? Amelka, nie zabieraj nam tego.
Tutaj jest napisane ryba.
Ryba.
Tutaj
Masz rację, bo sushi to jest ryba między innymi. Proszę. Dziurki tutaj wkładamy potrawę, tak?
tak.
Michalinka, będziesz wkładać? O, bo zobaczcie, one mają tutaj dziurki pod spodem, więc trzeba je tu włożyć.
Ale Sunset Shimmer jeszcze ma taką opaskę z rybką.
Proszę bardzo. Ta, zaraz pokażemy, jak w ogóle Sunset Shimmer jest ubrana, bo ona jest bardzo fajnie ubrana, słuchajcie, w taki... No właśnie, Amelka, prawda?
A Mycia?
O, ja wkładam w te dziurki tutaj.
Jesteś za
Kochani, potrawy są, zobaczcie, już przygotowane. Szkoda tylko, że nie zrobili, że... A, można to kręcić. Ojejku, słuchajcie, ja nawet o tym nie wiedziałam, ale numer. <laughs> Ale to jest ekstra. Można jednak tym kręcić, zobaczcie. I może ktoś sobie zamawia, a poproszę sushi tutaj w plastereczkach. O, i proszę bardzo, kręcimy potrawę. I zobaczcie, teraz Wam jeszcze pokażę. Oprócz tej laleczki jeszcze oczywiście jest podstawka do lalki i nasza Sunset Shimmer miała
opaskę z Rybeczką zieloną.
Tak, taką opaskę zobaczcie. Z rybką Michalinka mówi, że to jest opaska z rybką. Tak jest. I zakłada się jej, słuchajcie, tutaj nakitkę. Oczywiście rączki i nóżki ma ruchome, więc bez problemu można zdjąć. Zaraz, czy mi się to uda założyć?
Daj, ja umiem.
Michalinka umie to założyć. Ok, zobaczcie, już ma opaskę założoną. Oczywiście ma rączki, które jej się zginają, ruszają i nóżki także. Zobaczcie, jak ona jest ubrana, słuchajcie. Ma taki piękny fartuszek, spódniczka jest odpinana, więc bez problemu można zdjąć. Nawet Wam pokażę, jaki ma piękny niebiesko-biały kostium, fartuszek. I zobaczcie, ona ma nawet japońskie buty. Czy Wy to widzicie, jakie ona ma fajne japońskie buty. Buty są nieściągane. Nigdy w tych laleczkach niestety nie ma ściąganych bucików. Za to spódniczki się ściąga i można spódniczki sobie wymieniać. Ok, ja jej założę, słuchajcie, spódniczkę i włożę ją do samochodu. Nasza Sunset Shimmer już jest w środku samochodu i już może serwować potrawę. Proszę bardzo, którą sobie Pan życzy? Tą, takie ciasteczko fajne? Nie, może życzy Pan sobie różową rybkę. Proszę bardzo, to dla Pana. Ciach, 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 ciach. Kochani, na dzisiaj to już wszystko. Ten zestaw zawierał mało elementów, ale za to, słuchajcie, porządne elementy, bo sam taki duży samochód jest w takim zestawie. I my idziemy się oczywiście bawić i pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, a także o łapeczkach w górę. No i pisz.
I o komentarze.
Oczywiście piszcie do nas komentarze. My na wszystkie komentarze zawsze odpowiadamy, prawda? Zawsze odpowiadamy na Wasze komentarze, także czekamy na Wasze komentarze i już zapraszamy Was na kolejny odcinek. Pa, pa!